Siema! Dzisiejszym materiałem zakończymy trylogię o Fiacie 500. Zakończymy to czymś, co jest dla mnie nowością, a pewnie już za kilka lat będzie stanowiło większość na polskich drogach, czyli chodzi o pojazdy elektryczne. W tym konkretnie przypadku będziemy testowali w 100% elektrycznego Fiata 500.
Materiał ten możemy zaprezentować dzięki uprzejmości zielonogórskiego salonu Fiata grupy Gezet, która udostępniła nam na testy ten piękny egzemplarz w wersji 3+1 Icon, za co dziękujemy. Jeżeli szukacie nowego samochodu, zapraszam do chłopaków. Nie dość, że wiedzą wszystko o sprzedawanych modelach i utrzymują najwyższy standard obsługi, to jeszcze można z nimi wynegocjować korzystny rabat.
Elektryk został wypuszczony w 2020 roku. Został też delikatnie poszerzony oraz wydłużony, jednak nie czuć tych gabarytów, że zostały powiększone. W 500 mamy dostępne dwie pojemności akumulatora, 23 i 42 kWh. No akurat poruszamy się tą bogatszą wersją. Oczywiście daje nam to możliwość przejechania większej ilości kilometrów. Dodatkowo w przypadku tej słabszej baterii mamy do dyspozycji w przeliczeniu 95 koni mechanicznych, natomiast w tym egzemplarzu, czyli też we wszystkich tych mocniejszych akumulatorach, mamy do dyspozycji 118 koni. Projektanci niby zaczęli projekt od pustej kartki, jednak ja widzę tutaj jako amator oczywiście dość wiele elementów, które nawiązują do poprzedniego modelu. Na pewno rzucają się w oczy reflektory, które zostały w 100% przeprojektowane i moim zdaniem robią tutaj ogromną robotę. Od przodu wygląda ten samochód, jakby ciągle chciał coś ugryźć, jakby ciągle agresywnie podchodził do każdego auta. Natomiast z boku, jeżeli tylko na to spojrzymy, przybiera on taką formę przyczajonego tygrysa. Kierunkowskaz w tym miejscu został umieszczony jako kult dla pierwszego modelu z lat 60., a właściwie do 60 roku, kiedy jeszcze przed liftem był umieszczany na pierwszych 500 właśnie w tym miejscu i w tej formie podługości.
Na samochodzie znajdziecie wiele drobnych, ale za to jakże stylowych akcentów, jak emblemat na lampie i listwie, czy lampę przeciwmgłową nawiązującą do samochodów wyścigowych, które nadają unikalny wygląd całości.
Na pochwałę zasługują również felgi, które zostały umieszczone w tym samochodzie. Na pierwszy rzut oka kojarzą mi się z amerykańskimi lowriderami, jednak idealnie wpasowują się w tą bryłę i wyglądają naprawdę kozacko. Z rzeczy, które jeszcze nawiązują do poprzedniej 500, a właściwie do pierwszej 500, są drzwi, które akurat w tym modelu, czyli 3+1, otwierają się pod wiatr. Znacznie ułatwia to wejście na tylną kanapę, czy też zapakowanie zakupów albo i fotelika dla dziecka. Dobra, z tym wejściem do tyłu jednak chyba mnie trochę poniosło. Obstańmy przy tym, że załadujemy tutaj zakupy, bądź też dziecko z fotelikiem.
Z takich jeszcze małych detali, które zostały wprowadzone do tego modelu, to są na przykład klamki, a w zasadzie ich brak. Zostaje nam do otworzenia tylko i wyłącznie przycisk. No może nie tylko i wyłącznie, bo oczywiście Włosi już pomyśleli być może o przyszłych usterkach tego mechanizmu i mamy zamontowaną, schowaną również zwykłą, klasyczną klamkę. Rozwiązanie to pozwala też, żebyśmy wkomponowali, a właściwie żeby producent tego auta wkomponował klamkę w drzwi. Jest to bardzo estetyczne rozwiązanie, ponieważ nic nam nie wystaje i moim zdaniem designersko robi to niesamowitą robotę. I warto wspomnieć o tym, że nową elektryczną 500 możecie mieć od 107 tysięcy złotych, co prawda w konfiguracji Action. Już wiecie, model, którym ja się poruszam, jest to wersja 3+1 w wersji Icon i kosztuje 154 400 zł. Jednak moim skromnym zdaniem cena tego elektryka jest troszeczkę przesadzona i mimo dopłat rządowych, które mogą wynieść od 18 750 zł dla osoby nie prowadzącej działalności gospodarczej, czy też prowadzącej, ale która nie będzie go wliczała w koszty, i właśnie osoby, która wliczy sobie ten samochód do firmy, ale będzie robiła przebiegi do 15 tysięcy kilometrów rocznie, do nawet dopłaty 27,5 tysiąca złotych dla osób z kartą dużej rodziny, czy też firm, które będą deklarowały roczny przebieg powyżej 15 tysięcy kilometrów. Powiem szczerze, że tutaj jest troszeczkę jak z kobietą, która kupuje włoską torebkę od designera, od stylisty mody. No, cena nie jest głównym kryterium i tak samo jest w przypadku tej 500. Oczywiście zawsze jest jakaś alternatywa. W tym przypadku jest nią miękka hybryda 500 o pojemności 1 litra i mocy 70 koni mechanicznych. Jest znacznie tańsza w zakupie, ponieważ możemy ją nabyć już od 56 400 zł. Wybór ten pozwoli Wam również zaoszczędzić parę złotych na eksploatacji, a jest to jedyna opcja, jeżeli chcecie nową 500, a nie chcecie elektryka, dlatego że nie ma już w sprzedaży żadnej wersji spalinowej. Ponadto ten model jest jeszcze w poprzedniej budzie, czyli w takiej budzie, jak testowałem Abartha. Nie ma on tych kilku zmian, między innymi niestety nie ma takich lamp jak elektryk, ale oczywiście prezentuje się świeżo i bardzo zgrabnie. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego auta, dla mnie jest troszeczkę za słabe. Teraz jadę sobie poza miastem i jeżeli narzucimy sobie taki tryb normalny, bez pośpiechu, jest to wystarczające.
Natomiast jeżeli chcemy pojeździć dynamicznie, no to niestety ta wersja nam się nie sprawdzi. No ale umówmy się, 500 też nie powstawała ze względu tego, żebyśmy mogli szaleć nią w mieście czy na trasie. Jest to w 100% miejski samochód i z tym zadaniem w zupełności sobie radzi.
Dziś jednak skupimy się na elektryku.
Producent deklaruje, co zresztą widać na drzwiach tego samochodu, że przy pełnym naładowaniu jesteśmy w stanie przejechać 320 km. I teraz tą informację bardzo mocno starałem się zweryfikować. Rozmawiałem z doradcami serwisowymi i powiem Wam tak, że jeżeli nie będziecie szaleć, jeździć w miarę normalnie, oczywiście w trybie rekuperacji energii, czyli w tym przypadku to jest tryb range, możecie zrobić realnie te 300 km. To jest do osiągnięcia. Oczywiście mówię tutaj bez zbędnych szaleństw, czyli jeździmy sobie z tym pedałem gazu, nie wciskając go do końca. Tak jeżdżąc dynamiczniej, zasięg tego samochodu spada Wam do 260 km. Natomiast jeżeli, tak jak dzisiaj, ja sobie trochę pomykam energicznie tym autem, co chwilę dociskam ten pedał gazu, jeżdżę w trybie normal, wyłączam wszystkie dodatkowe wspomagacze, wyłączam wszystkie dodatkowe odzyski, nieodzyski i wszystko, co tutaj mogę wyłączyć po to, żeby odczuć maksymalną frajdę z jazdy, no to zrobiłbym około 200 km, no może 200, powiedzmy to sobie 30, gdzie to jest naprawdę taka jazda nieekonomiczna, w której samochód spaliłby nam dużo wyższą wartość paliwa niż nawet co deklarują producenci w modelach spalinowych. Prędkość maksymalna tego szkraba wynosi 150 km na godzinę i oczywiście jest ograniczona komputerowo. Jednak nie polecam Wam jazdy z taką prędkością, jeżeli zależy Wam na dystansie pokonanym na jednej baterii, ponieważ spada on drastycznie. Jeżeli jesteśmy już przy temacie elektromobilności, warto poruszyć jeszcze pokrótce temat ładowania. Liczba stacji ciągle rośnie. W Zielonej Górze jest ich 7, a w całej Polsce znajdziemy ich aż 2319. Czy jest to wystarczające? Pewnie nie, ale rozwój potrzebuje czasu.
Być może będę miał kiedyś okazję przetestowania elektryka w dłuższej trasie i wtedy w praktyce sprawdzę, jak to wygląda.
Środek również przeszedł modernizację. Zegary elektroniczne wraz z wyświetlaczem centralnym zostały powiększone i wyglądają bardzo nowocześnie. W środkowej części nie ma już przycisków nawiązujących do klasycznej 500, lecz podcięcie deski rozdzielczej, która nie ma już styczności z podłogą, bardzo mocno przypomina pierwsze modele. Dzięki temu zabiegowi pojawiło się dodatkowe miejsce na torebkę czy mały plecak. Niestety, oczywiście w mojej ocenie, klasyczną gałkę zmiany biegów zastąpiły przyciski. No cóż, nowoczesność.
W środku jest tak cicho, że możemy skupić się nad naszą pogonią myśli. Jednak ważne, żeby się nie rozkojarzać.
No i widzieliście, mieliśmy wyjazd z uliczki równoległej, a właściwie pas rozpędowy równoległy, nie jechałem szybko, ale te akumulatorki pozwalają na to, że po wciśnięciu gazu do końca jesteśmy w stanie wyprzedzić pojazd. Ale słuchajcie, co jest bardzo fajne. Fiat chyba uczy się na błędach i być może albo sam je zauważa, albo ogląda wszelkie testy, które produkują firmy bądź też ludzie na temat ich modeli, dlatego że co uległo zmianie względem poprzednika? Przede wszystkim regulowana kierownica w wielu płaszczyznach, czyli nie tylko góra-dół, ale również i wysuw i odsuw od deski. Co prawda nie jest to kubełkowy fotel z Abartha, ale jest z takim dość dużym wypustkiem na trzymanie pleców, co też nie pozwala nam jakoś latać na zakrętach w tym aucie. I dodatkowo, jeżeli już mamy mówić o tym, co poprawili i że uczą się na błędach, to fotel ma pełną regulację góra-dół. Teraz nie regulujemy tylko i wyłącznie przedniej części, czy też tylnej siedziska, a cały fotel jedzie nam do góry bądź też w dół. No, dobra robota.
Oczywiście pod maską nie znajdziemy tutaj już klasycznego silnika, ale z klasycznych rozwiązań mamy zbiorniczek płynu do chłodzenia oraz akumulator. No i oczywiście zbiorniczek płynu do spryskiwaczy czy płynu hamulcowego, a całym sercem jest już elektronika.
No i oczywiście kolejna poprawa w samochodzie względem, nazwijmy to, błędów, które zostały popełnione, bądź też niedoskonałości, to jest tryb kierunkowskaza. Tutaj akurat jest na 5, nie na 3, ale już nie musimy szukać w tej manetce odpowiedniej pozycji, żeby wbił nam się ten tryb, tylko wystarczy, że faktycznie pchniemy. Nie, co jest? Nie do wiary. Wcześniej <laughs> działało to bardzo dobrze, a teraz delikatnie pyknąłem, ale przy energicznym pyknięciu do góry to nie chcę. To raz mi nie załapał teraz faktycznie. Ale ciekawe dlaczego. No, ale na pewno jest lepiej niż w poprzednim modelu, dlatego że jednak za każdym razem jestem w stanie to uruchomić bez ruszania manetką przód, tył, góra, dół, lewo, prawo i w każdej płaszczyźnie, która jest tutaj dostępna. Ale ten tryb na prawo to tak trzeba z wyczuciem. Ale działa, ok. Trochę poprawili, mogli jeszcze bardziej. No Włosi, to Włosi.
Bazując na opinii innych osób, wyrobiłem sobie taką teorię w głowie, że elektryk musi być ociążały, dlatego że mamy jednak akumulatory, to auto jest cięższe, gorzej się prowadzi, no właśnie przez ten też ciężar, inaczej wybiera dziury, ale jeżdżę tym samochodem już dłuższą chwilę i powiem szczerze, że nie czuję szczególnie różnicy pomiędzy prowadzeniem i trzymaniem w zakrętach, pomiędzy tym a klasycznymi autami spalinowymi. Tryby nam działają dobrze, teraz jadę dynamicznie, bardzo dynamicznie po rondzie i to auto klei, systemy czuwają, opony piszczą, no ale co mają robić? Ale nie ma dyskomfortu. Dodatkowo jeżdżąc po dziurach, to zawieszenie też wybiera. Nie czuję czegoś takiego, że ociążałość tego auta sprawia, że płyniemy jak łajbą, a te dziury są normalnie wybierane. Także to jest moja prywatna opinia i ja już zmieniłem pod tym kątem zdanie w tym temacie.
Bagażnik jest identyczny jak w poprzedniej wersji, ale za to, jako że mamy elektryka, to w pełni po włosku dali stylową torbę i nawet na torbie macie świetny emblemat 500. Taką to nie powstydziłbym się jechać na wakacje.
Powoli toczymy się leśną drogą wśród drzew w obliczu pięknego krajobrazu i nawet dzisiaj jesteśmy eko. No właśnie, ale czy do końca?
Koszt naładowania do pełna samochodu wynosi około 50 zł na stacji ładowania i około 28 zł korzystając z domowego przyłącza. Jest to na pewno ekonomiczne dla naszego portfela, gdyż po przeliczeniu, jeżeli oczywiście zbytnio nie szalejemy, 100 km będzie kosztować nas około 17 lub 10 zł. Ale czy ekologiczne? Mam wrażenie, że w chwili obecnej, mimo iż jest to samochód bezemisyjny, to jednak ładowanie w większości przypadków prądem wytwarzanym z węgla, jak i proces produkcji już tak ekologiczny nie jest. Nie będę jednak zagłębiał się w tą tematykę, gdyż teorii jest wiele, a ja i tak preferuję klasyczne spalinowe silniki. Ponadto w trendzie eko nie jestem osobą przodującą, co zresztą już wiecie. Musiałbym mocno wzbogacić swoją wiedzę, żeby mieć stanowisko w tym temacie. Biorąc jednak pod uwagę wciąż rozwijające się metody pozyskiwania energii oraz nowe technologie produkcji, jestem pełen nadziei i kibicuję samochodom elektrycznym z całego serca.
Po raz kolejny poruszam się na dość wyboistej drodze i jeszcze raz podkreślę to, że zawieszenie w tym aucie działa naprawdę dobrze. I uwierzcie bądź nie, nie czuć, że jedziemy autem elektrycznym, które jest trochę cięższe. Także uważam to za mit, który panuje w świecie motoryzacji. Nie wiem, może jakieś inne modele miały z tym problem. W każdym razie w 500 tego nie doświadczycie. Nie powiem, że start spod świateł Słyszeliście ten pisk opon? <laughs> To jest właściwie to śmieszne wrażenie. Gościu stojący koło mnie też nie wiedział, co się dzieje. Słyszy opony, <laughs> a nie słyszy samochodu. No, także przyspieszanie spod świateł od zera. Nie powiem, że dostarcza więcej frajdy niż Abarth, bo to nieprawda, ale jest naprawdę satysfakcjonujące. I znowu opony piszczały. No nie wiem. To chyba we mnie jest problem. Nadszedł pomału czas na podsumowanie dzisiejszego materiału. Powiem szczerze, że temat elektromobilności kiedyś budził we mnie delikatną kontrowersję. Uważałem, że może się to nie udać. Jednak po dzisiejszych testach naprawdę zmieniłem nastawienie. Uważam, że jest to przyszłość i o ile nie w motorsporcie, dlatego że czasami oglądając relacje z rajdu i widząc, jak goni elektryk, takie jest... No nie, to jeszcze chyba nie do końca to. No ale pomijmy tę kwestię. Jeżeli chodzi o samą elektromobilność, uważam, że jest to przyszłościowe i w zasadzie od tego już nie uciekniemy. Nadchodzi era elektryczności i po prostu trzeba się z nią pogodzić. Samochody są coraz lepiej produkowane, zasięgi są coraz większe. Zresztą początkowe pojazdy miały chyba zasięg do 100 km, z tego co pamiętam, jak śledziłem jeszcze temat, kiedy ten rynek przodował. No dzisiaj na przykładzie Fiata mamy 300 km zasięgu przy normalnej jeździe, nie musimy się o to starać, więc licząc sobie takie zwykłe eksploatacje, kiedy ja robię 10 km dziennie, no to w teorii mógłbym przejeździć na tym cały miesiąc. Jednak ja takiego samochodu bym sobie nie kupił i to z dwóch względów. Po pierwsze koszt zakupu. No na ten moment nie mógłbym pozwolić sobie na taki wydatek. A po drugie to problem z ładowaniem. Mieszkam w bloku, przez co musiałbym korzystać tylko i wyłącznie ze stacji ładowania, a to jest troszeczkę uciążliwe. Dlatego, że zaplanowałbym sobie jakiś spontaniczny wyjazd następnego dnia i już bym musiał kombinować. Mieszkając w domu można uniknąć tego problemu, dlatego że nie dość, że można naładować go ze zwykłego gniazdka, to jeszcze możemy postawić sobie stację szybkiego ładowania, co znacznie ułatwi użytkowanie. Jest to jednak bardzo kuszące rozwiązanie, dlatego że ja pokonuję 10 km dziennie, nie licząc jakichś wypadów, i gdybym chciał dojeżdżać tylko i wyłącznie do pracy, to bateria starczyłaby mi na miesiąc. No w przeliczeniu to nawet ze stacji ładowania wyjdzie nam do 50 zł. Jest kuszące, nieprawda? Z chęcią poznam Wasze zdanie. Być może macie elektryka i używacie go na co dzień. Macie jakieś doświadczenie z ładowaniem w domu, z ładowaniem na stacjach elektrycznych. Piszcie śmiało w komentarzu. Tym ekologicznym i trochę niepasującym do nas akcentem kończymy trylogię o Fiacie 500. Oczywiście niepasującym dlatego, że do tej pory upalaliśmy terenówki, przelewaliśmy od groma benzyny i ropy. No ale dobra, czas czasami na zmiany. Mam nadzieję, że cała trylogia podobała Wam się tak samo, jak mi przyjemnie kręciło się te materiały. Jeżeli jeszcze nie widzieliście wszystkich odcinków, to w opisie wrzucamy Wam linki do Fiata 500 z 74 roku oraz do Abartha w poprzedniej budzie. Być może uda nam się zrobić tak, że materiał z klasycznej 500 zobaczycie tutaj, a Abartha tutaj.
Wybaczcie, jeżeli to nie siadło, ale to są nasze początki w wstawianiu linków, także okejka. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu subika, lajka oraz komentarza, a tymczasem ja uciekam. Siemano!